Dzień dobry, witam na porannym komentarzu. Przejdziemy do kalendarza makro. W Chinach pojawiły się dzisiaj dane na temat inflacji. Troszeczkę niższe od oczekiwań. C P I, natomiast inflacja producencka była troszkę wyższa. E, teraz tak, o godzinie ósmej czterdzieści pięć z Francji produkcja przemysłowa, czternasta trzydzieści z Kanady pozwolenia na budowę domów, dwudziesta druga czterdzieści tygodniowa zmiana zapasów paliw. Więc jak Państwo widzą, dane nie są z pierwszej, z najwyższej półki. Nie będą miały, nie będą one miały jakiegoś dużego znaczenia dla głównych instrumentów. Przechodzimy do sytuacji na głównych instrumentach. Kontrakty na indeks S and P pięćset zaliczyły wczoraj spadek z dołka, który mieliśmy trzydziestego grudnia. Myślę, że można to wszystko o, w taki sposób oznaczyć, że mamy falę pierwszą, falę drugą, tutaj fala trzecia, tu prawdopodobnie czwarta w tym miejscu, tutaj fala piąta. To by tworzyło podfalę pierwszą. Te spadki mogą być pod falą drugą. Warunek jest taki, że spadkowa korekta nie może być zbyt głęboka. trzydzieści osiem do pięćdziesięciu procent zniesienia tego ruchu <clears throat> z poziomu dwa dwieście dwadzieścia osiem. Potem w dalszej perspektywie można byłoby spodziewać się fali czwartej, <clears throat> przepraszam, trzeciej, czwartej i piątej w ramach fali wyższego rzędu, fali siódmej. Przechodzimy teraz do sytuacji na rynku niemieckim. <clears throat> Tutaj z kolei e, obecnie kontrakty są notowane na dziesięć punktów niżej, czyli gdzieś tu. Ważne wsparcie jest na poziomie jedenaście pięćset trzydzieści. Próba przełamania tego wsparcia może się nie udać. W efekcie potem rynek może ponownie ruszyć w górę. No i w dłuższej perspektywie możemy wrócić na jedenaście sześćset trzydzieści. Krytyczne wsparcie dla scenariusza wzrostowego, zakładającego wzrosty na kolejnych sesjach, znajduje się na poziomie jedenaście czterysta osiemdziesiąt. Przełamanie tego wsparcia generuje sygnał do poważniejszej, wielosesyjnej czy nawet kilkutygodniowej korekty. Polski rynek był wczoraj bardzo mocny, bo zakończyliśmy sesję blisko szczytów. Natomiast biorąc pod uwagę to, że w Stanach Zjednoczonych mieliśmy sesję spadkową, to myślę, że początek dzisiejszej sesji może być, może przynieść spadki, jeżeli przekroczymy ten dołek z, e, to są świece czterogodzinne, czyli jeśli przekroczymy ten dołek wczorajszy, no to moglibyśmy powiedzieć, że mamy falę czwartą.
korekcyjną, <clears throat> potem jeszcze nowy szczyt i dopiero potem dojdzie do przesilenia, gdy zakończy się fala wzrostowa, tutaj ta fala piąta. <clears throat> Wsparcie wypada w okolicy trzydziestu ośmiu procent zniesienia całego ruchu wzrostowego, ewentualnie niżej w rejonie około tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Przypomnę, że w piątek będziemy mieli decyzję dwóch agencji ratingowych, Fitcha i e, Moody's. E, to będzie pod koniec dnia, już po zakończeniu e, sesji. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Ze szczytu z piątego stycznia doszło do spadków, a wcześniej mieliśmy z dołka styczniowego <clears throat> pięciofalową strukturę. Możliwe, że korekta po tej pięciofalowej strukturze przyjmie postać korekty płaskiej, czyli po nieudanej próbie przełamania szczytu, właściwie tutaj tych trzech szczytów, rynek może ruszyć w dół i wrócić na wczorajszy dołek. Po nieudanej próbie przełamania dołka możliwy jest kolejny ruch w górę, no i tutaj wtedy moglibyśmy mieć kolejną falę wzrostów. Patrząc na wykres w dłuższej perspektywie z tego tutaj dołka, mielibyśmy tu falę A, piątka, falę B, korekta płaska i potem jeszcze fala C, kolejna piątka. Zasięg jeden zero siedem trzydzieści, tam jest e, trzydzieści osiem procent zniesienia spadku z sierpniowego szczytu, <clears throat> ewentualnie wyżej. Bardzo silny opór jest między jeden zero osiem a jeden zero osiem sześćdziesiąt i w dalszej perspektywie oczekuję spadku. Powinniśmy wrócić na tegoroczny styczniowy dołek. Jeżeli dołek zostanie przebity, wtedy otwiera się droga do parytetu. Jeśli nie, no to będziemy mieli jeszcze drugą odnogę tutaj tej korekty. Jeszcze raz moglibyśmy wrócić w rejon szczytu fali C i dopiero potem w długiej perspektywie czekałaby nas kolejna fala spadków. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Mieliśmy tutaj niewielkie odbicie, w krótkim terminie też możliwe jest jeszcze odbicie. <clears throat> Potem możliwe są spadki, trzeba pamiętać o tym, że w piątek mamy decyzję tych dwóch agencji ratingowych w sprawie ratingu Polski. Poza tym jedenastego stycznia rozpoczyna się pierwsze posiedzenie Sejmu w tym roku. No i jeżeli by się okazało, że strona rządowa nie będzie chciała się cofnąć, jeśli chodzi o sprawy budżetowe, to tutaj może dać argument dla, dla tych agencji ratingowych, żeby one tutaj, to tak mówiąc obrazowo, pogroziły palcem. No bo oczywiście rząd może sobie mówić o tym, że budżet został uchwalony zgodnie z prawem, natomiast jeśli na przykład Unia Europejska w pewnym momencie dojdzie do wniosku, że budżet został uchwalony nielegalnie, no to grozi nam wstrzymanie środków unijnych.
To jest oczywiście <clears throat> ogromne ryzyko. No i teraz przechodzimy do sytuacji na wykresie <clears throat> złota. Mamy dalsze wzrosty. Przekroczenie oporu na poziomie tysiąc sto osiemdziesiąt trzy. Mamy otwartą drogę na poziom <clears throat> tysiąc dwieście, tysiąc dwieście pięć. Odbicie z, z grudniowego dołka myślę, że jest korekcyjne. W długiej perspektywie wielomiesięcznej czekają nas dalsze <clears throat> spadki. Teraz e, sytuacja na wykresie ropy. Wczoraj rano zostało przebite ważne wsparcie w rejonie około pięćdziesiąt trzy przecinek sześć. Przekroczyliśmy nawet <clears throat> to wsparcie w rejonie pięćdziesiąt dwa dziesięć. Jeżeli wrócimy powyżej tego wsparcia, możliwe jest jakieś odreagowanie. Myślę, że korekcyjne. Natomiast w dalszej perspektywie oczekiwałbym spadku w rejon czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć. To jest dosyć silne wsparcie, ewentualnie czterdzieści osiem osiem. Po takiej dużej korekcie myślę, że w długiej perspektywie możliwe są dalsze wzrosty. Silny opór jest między pięćdziesiąt osiem a sześćdziesiąt dwa. Możliwe, że ten opór zostanie przekroczony. Target gdzieś powiedzmy do siedemdziesięciu dolarów. No i w długiej perspektywie wielomiesięcznej oczekuję już na <clears throat> kolejną falę, znaczy na przesilenie i potem na falę spadków na wykresie cen ropy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.